Członkowie Młodzieżowego Teatru Vanitas po raz kolejny zaprezentowali sztukę Przepraszamy. Po raz pierwszy jednak widzowie zobaczyli ją w sali kameralnej Centrum Kulturalno-Artystycznego. 26 stycznia aktorzy amatorzy opowiedzieli tragiczną historię swojej szkolnej koleżanki, która popełniła samobójstwo. Spektakl przygotowany został na podstawie scenariusza I'm Sorry autorstwa Zbigniewa Hołdysa. Fabuła przedstawienia dotyka problemu przemocy w szkole, ukazuje bezwzględność młodych ludzi, brak empatii, ich znieczulenie oraz czerpanie przyjemności z krzywdzenia innych. Młodzież do spektaklu przygotował aktor i opiekun grupy Radosław Mazur. W przedstawieniu wystąpili Klaudia Bąk, Błażej Doniec, Adrianna Glegoła, Bartłomiej Łukiewicz, Magdalena Posłowska, Hubert Smolarczyk, Anna Soboń i Grzegorz Maciejewski.